Maciej Kąt, Sporty Walki, Rok jest ze mną Łukasz Lupa.
Siema.
Cóż to, siemano, cóż to był za cios?
No weszło, weszło i zgasiło, no.
Czy teraz czas na zmianę pseudonimu na One Punch?
Nie, niech pozostanie KO.
Znokautowałeś na punch downie, znokautowałeś w oktagonie, jak zapowiadałeś.
Tak, no ja przypuszczałem właśnie, że jeżeli go uszczelę, myślałem, że będzie wjeżdżał w nogi, no tak się nie wydarzyło. Ja próbowałem go uszczelić, no i weszło, udało się.
No już pierwszy cios wszedł dość porządnie.
Znaczy lewym go tylko wyhaczyłem, już się tam delikatnie zachwiał i wiedziałem, że jeżeli lewy, ja wiedziałem, że jak prawym mu wejdę, jeżeli trafię, no to będzie koniec, nie?
Czyli to była przygotowana akcja stricte właśnie pod tego zawodnika.
Tak, z trenerem żeśmy przygotowywali, prosta kombinacja, nie chcieliśmy, żeby wjeżdżał w nogi, żeby mnie obalił, no i wszystko wyszło tak, jak żeśmy to układali z trenerem.
Właśnie wspomniałeś, że na dwóch poprzednich pojedynkach nie byłeś przygotowany, teraz się przygotowałeś i widzisz efekty właśnie.
Oczywiście, że widzę, sama wydolność, kiedyś jak przyszedłem na salę 3 miesiące temu, to ja po rozgrzewce już płuca wypluwałem, a teraz z trenerem, trener mnie tak przeorał, że naprawdę żeśmy zrobili kawał dobrej roboty, 15 czy nawet 16 minut walki na treningach, także byłem normalnie przygotowany na 3 razy 3.
Czy właśnie wiedziałeś, Mielonides jest zapaśnikiem świeżutki.
Nawet się nie zmęczyłem teraz. Świeżutki. Bardziej się z trenerem zmęczyłem, jak żeśmy się przepalali, niż teraz na samej walce.
Czyli możesz jeszcze raz szybko wejść na zastępstwo za kogoś.
No to mogę wskakiwać, tylko niech posmarują jeszcze.
Dobrze, czyli Mielonides zapaśnik, czy przygotowywałeś się jakiekolwiek obrony zapaśnicze, czy już wiedziałeś, że od razu wejdziesz w niego i będzie koło?
Nie, oczywiście, że przygotowywaliśmy się, no bo Mielonidas to jest gość, który wjeżdża w nogi i byliśmy na to przygotowani i mieliśmy nie dopuścić, żeby po prostu mi wjechał, żeby mnie obalił.
Dobrze, czyli ta walka jakby to jest pieczątka w twoim sukcesie i to jest też wyzwanie do walki z Kasjuszem, że ona się już musi odbyć.
Tak, Lupa wrócił na salony, Mielona poskładany, teraz Kasjusz, na ciebie czekam.
Dobra, dzięki wielkie, był ze mną Łukasz Lupa.
Dzięki bardzo.
Jeszcze raz gratuluję.
Dzięki.